Dziś napływają niebezpieczne wiadomości z kierunku Pokrowska. Rosjanie przeprowadzili niespodziewaną ofensywę na wschodnim skrzydle, narażając na poważne niebezpieczeństwo nową linię obrony Donbasu na północnym zachodzie, zanim zdążyła zostać obsadzona. Wykorzystując lukę w obronie, dowództwo ukraińskie ma teraz niewiele czasu, aby naprawić sytuację, wysyłając do akcji swoją najgroźniejszą jednostkę, Brygadę Azowską. Po początkowym natarciu Rosjan na wschodnim skrzydle oczekiwano, że siły rosyjskie będą próbowały powtórzyć scenariusz z Awdijiwki, otaczając Pokrowsk od wschodu poprzez powolne zacieśnianie flanek. Zamiast tego rosyjscy dowódcy podjęli ostrzejszy i śmielszy ruch, identyfikując słabo obsadzony odcinek linii ukraińskiej na północy i rzucając się na niego, zanim udało się ustanowić odpowiednią obronę i koordynację. Atak miał na celu nie tylko zagrożenie Pokrowskowi, ale także osłabienie nowo zbudowanej linii obrony Donbasu, wielowarstwowego systemu okopów, umocnionych punktów i naturalnych barier zaprojektowanych w celu spowolnienia atakujących do czasu, aż operatorzy dronów i mobilne rezerwy będą w stanie zareagować. W ciągu kilku dni siły rosyjskie posuwały się naprzód między Szachowem a Dobropilią, stosując taktykę infiltracji w celu zajęcia lub zdobycia wielu osad. Rosyjskie oddziały wykorzystały linię drzew, aby przeniknąć do osad, gdzie zaczęły gromadzić siły. Wkroczyły do kilku z nich, osiągając postępy i przebijając się na głębokość prawie 13 km w ciągu około 3-4 dni. Niepokojące jest to, że następnie ruszyły naprzód i z łatwością ominęły nowo zbudowane ciężkie fortyfikacje, które były nieobsadzone, grożąc wykorzystaniem tych punktów oporu przeciwko ukraińskim obrońcom. Obecnie próbują okopać się w pobliżu Nowowodiany, naciskając w kierunku autostrady Dobropilia-Kramatorsk. Postęp ten był częściowo możliwy dzięki załamaniu się koordynacji ukraińskiej. Chociaż siły zbrojne w dużej mierze przezwyciężyły dotychczasowe problemy z komunikacją i przejrzystością, w tym najbardziej krytycznym sektorze linii frontu ponownie ujawniły się dawne słabości. Dowódcy jednej z brygad poinformowali wyższe dowództwo, że sytuacja jest pod kontrolą, twierdząc, że wszystkie siły wroga zostały zneutralizowane, nawet gdy żołnierze w terenie pilnie zgłaszali trwającą infiltrację rosyjską i gromadzenie sił. Niedobór personelu spowodował, że nawet dobrze przygotowane pozycje obronne pozostały słabo bronione, a zintegrowana reakcja łącząca drony, artylerię i lotnictwo nie została przeprowadzona z szybkością i spójnością niezbędną do powstrzymania natarcia wroga. Rosyjscy analitycy powiązani z rządem publicznie bagatelizowali osiągnięcie, nazywając je operacjami rozpoznawczymi i infiltracyjnymi, a nie przełomem, co jeszcze bardziej podsycało ukraińskie niedocenienie zagrożenia ze strony Rosji. W rzeczywistości jednak, gdy tylko wykryto lukę, rosyjskie dowództwo wysłało prawdziwe siły szturmowe, a nie tylko małe zespoły sabotażowe. Wskazuje to również na porażkę ukraińskiego wywiadu i rozpoznania, ponieważ gdyby nadzór dronów był wystarczająco wielopoziomowy i stały, takie ruchy zostałyby prawdopodobnie wykryte i zneutralizowane na długo przed osiągnięciem tak niebezpiecznej głębokości. Pilność sytuacji podkreśla publiczne pismo wybitnego dowódcy Brygady Azowskiej skierowane do prezydenta Zełenskiego. Ostrzegł on, że po przejęciu przez Rosjan kontroli nad strukturami obronnymi Ukrainy ich usunięcie będzie prawie niemożliwe. Jedyną realną odpowiedzią jest natychmiastowa operacja okrążenia, mająca na celu odcięcie czoła natarcia od posiłków, a następnie operacje oczyszczające. Taka kontrofensywa jest jednak ryzykowna, ponieważ rosyjskie dowództwo prawie na pewno się jej spodziewa i może zastawić pułapkę. Jednak alternatywa polegająca na pozwoleniu Rosjanom na dalsze okopanie się może być znacznie gorsza, więc o wszystkim zadecyduje czas. Szybka, skoordynowana kontrofensywa, podczas gdy Rosjanie nadal konsolidują swoje pozycje, może zakończyć się sukcesem, ale wahanie niemal na pewno oznaczałoby długotrwałą utratę tego obszaru.
W związku z zagrożeniem korpus armii Azow został przeniesiony do sektora Pokrowsk, co wskazuje na zamiar zdecydowanego działania ukraińskiego dowództwa, ponieważ stawka wykracza daleko poza Pokrowsk. Rosyjskie zdobycze zagrażają nie tylko miastu, ale także szerszej linii obrony Donbasu i wielu osadom w kontrolowanej przez Ukrainę części regionu donieckiego. Jeżeli nie zostaną powstrzymane, te działania mogą zniweczyć miesiące prac fortyfikacyjnych i otworzyć drogę do głębszej rosyjskiej ofensywy. Czas jest również napięty pod względem politycznym, ponieważ przełom nastąpił zaledwie kilka dni przed zapowiedzianym spotkaniem Putina i Trumpa na Alasce, co dodatkowo przyspiesza potrzebę stabilizacji frontu przez Ukrainę. Ogólnie rzecz biorąc, wysyłając jedną z najbardziej doświadczonych i budzących strach formacji do sektora Pokrowska, Ukraina uznaje zarówno niebezpieczeństwo, jak i potrzebę naprawienia wcześniejszych błędów i porażek. Najbliższe dni będą decydujące, ponieważ jeżeli siły ukraińskie zdołają odciąć i zniszczyć rosyjski czołowy oddział, uratują nie tylko Pokrowsk, ale także integralność systemu obrony Donbasu. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.